W Chinach narasta problem związany z kredytobiorcami, którzy odmawiają spłaty swojego zadłużenia. Jakie mogą być konsekwencje tego zjawiska dla chińskiej gospodarki, opowie analityk OSW Jakub Jakóbowski.
Od początku lipca w chińskim internecie powstał swego rodzaju ruch, który jak kula śniegowa zaczął zbierać coraz więcej osób. Ruch ludzi bojkotujących spłaty kredytów hipotecznych. W Chinach jest bardzo duża liczba projektów deweloperskich w różnych chińskich miastach, które z rozmaitych powodów są wstrzymane. Deweloperzy nie dostarczają mieszkań na czas. W Chinach bardzo duże przedpłaty są warunkiem tego, żeby w ogóle kupić mieszkanie. No i stąd po miesiącach oczekiwań ludzie zaczęli dosyć spontanicznie bojkotować spłaty kredytów. I teraz, jak na mniej więcej połowę lipca, około 230 projektów deweloperskich w Chinach, w 18 prowincjach, ponad 100 miastach boryka się właśnie z tym problemem, który, jeżeli rozrósłby się, no oznaczałby jakiegoś rodzaju rewolucję dosłownie. Może nie na ulicach, ale rewolucję w najbardziej krytycznym chyba dzisiaj punkcie chińskiego systemu gospodarczego, czyli systemie mieszkaniowym. Ogromnym, rozgrzanym do czerwoności, jednym z głównych źródeł wzrostu w Chinach w ostatnich latach. I stąd dla władz w Pekinie sytuacja, w której ludzie spontanicznie, już nie w izolowanych miejscach, gdzie w Chinach regularnie padały banki czy instytucje finansowe, ludzie protestowali, ale najczęściej było to ograniczone do jednego czy dwóch miast. Dzisiaj obejmuje to ponad setkę miast. Oczywiście sytuacja jest jeszcze pod kontrolą i Pekin bardzo stara się, żeby ją opanować, ale gdyby się rozrosła, może położyć się cieniem na stabilności całego chińskiego sektora finansowego.
Dzieje się tak, ponieważ chiński sektor mieszkaniowy stanowi jeden z kluczowych elementów całej gospodarki.
Polityka mieszkaniowa w Chinach od lat to jest, jakby to powiedzieć, wygaszanie rozgrzanego, przegrzanego reaktora atomowego. To znaczy przez lata ten wielki konglomerat inwestycyjny, budowanie miast, mieszkań, sprzedawanie ziemi pod te mieszkania było jednym, czy nawet najważniejszym źródłem wzrostu PKB w Chinach. Już ponad dekadę temu, czy nawet dalej, chińskie kierownictwo zrozumiało, że to nie może tak dłużej trwać i stąd bierze się cała wielka debata o zadłużeniu w Chinach, które sukcesywnie rośnie. To przekłada się między innymi na to, że coraz więcej chińskich deweloperów jest ogromnie zadłużona, nie jest w stanie spłacać swoich zobowiązań, no bo ludzie, szczególnie dzisiaj dotknięci COVID-em, z którymi Chińczycy dalej się zmagają, nie są w stanie kupować mieszkań czy spłacać mieszkań. To wszystko sprawia, że od kilku lat władze w Pekinie próbują schłodzić sektor mieszkaniowy.
Próbują dawać sygnały, że deweloperzy nie mogą już pożyczać pieniędzy w nieskończoność, bo tak to działało przez lata, że powinni dbać o dyscyplinę finansową i że generalnie przynajmniej w niektórych miastach, największych miastach, ten rynek należy schładzać. To jest to wygaszanie reaktora. Problem polega na tym, że ten wielki reaktor jądrowy, tak go nazwijmy, dostarcza wzrostu całej gospodarce. Przez lata Chiny właśnie na tym się opierały. Nie na eksporcie, z którymi Chiny kojarzymy, ale szczególnie po kryzysie 2008 roku to właśnie ten wielki konglomerat inwestycyjny i rynek mieszkaniowy napędzały Chiny. Więc z jednej strony są próby wygaszenia go, z drugiej strony, kiedy PKB spada, jak na przykład w tym roku, z powodu kolejnych lockdownów w COVID-zie, Pekin musi wygenerować wzrost, ponieważ to jest element umowy społecznej z Chińczykami. Wzrost musi zostać dostarczony. Jak go dostarczyć? No, najprostszy sposób to <laughs> dać sygnał do prowincji i do miast. Budujcie, budujcie i budujcie, no bo to wszyscy umieją robić, robili to od lat. Czyli z jednej strony próby wygaszenia, z drugiej strony, kiedy jest źle, z powrotem podkręca się temperaturę. I to jest ten podstawowy paradoks, który sprawia, że sytuacje takie jak te bojkoty kredytobiorców czy upadki lokalnych banków w Chinach zdarzają się coraz częściej. I w jakiś sposób jest to gaszenie pożaru, które władze w Pekinie same wzniecają.
Jak dotąd skutki obecnego pożaru, bojkotu spłat kredytów są ograniczone.
Szacuje się, że około 1 do 2% kredytów hipotecznych w Chinach dzisiaj jest objęty bojkotem. W skali obiektywnej to jest mnóstwo, mniej więcej 100 tysięcy gospodarstw domowych, ale w skali całych Chin jest to wciąż niedużo. Skala opóźnień projektów deweloperskich w Chinach jest kilkakrotnie większa, więc potencjał do tego, żeby sprawa rosła, cały czas jest. I gdyby wszyscy Chińczycy, którzy nie mogą doczekać się na swoje mieszkanie, w ten sposób w jakimś obywatelskim nieposłuszeństwie przestali to robić, no to sprawa byłaby poważna. Co więcej, w ostatnich dniach dosłownie doszedł do tego nowy fenomen, ponieważ kontrahenci czy podwykonawcy tych wielkich deweloperów, którzy sami nie dostali pieniędzy z powodu opóźnionych budów, mówią, no skoro konsumenci nie spłacają swoich długów, to my też nie będziemy spłacać swoich długów. Sami mamy kredyty na własną działalność, pożyczyliśmy pieniądze, żeby dostarczyć stal, windy, kable, a nie dostajemy swoich pieniędzy i też nie będziemy ich spłacać. Więc sytuacja jest bardzo dynamiczna i w jakiś sposób nowa dla Chin. No z drugiej strony trzeba powiedzieć, że Pekin od razu dostrzegł ten problem. To jest pewna skuteczność, którą Pekin okazywał już wcześniej w tego typu kryzysach, które wybuchały lokalnie, Takich małych kryzysach finansowych czy związanych z rynkiem nieruchomości. To znaczy, po pierwsze, mowa jest o tym, procedowane są wakacje kredytowe dla wszystkich, którzy borykają się z tym problemem. To znaczy bez zmiany w scoringu, czy w tym biku po naszemu, to znaczy będzie można po prostu to odłożyć. Dla deweloperów to jest oczywiście zła informacja, czy dla banków to jest zła informacja, no ale w jakiś sposób tę presję społeczną ogranicza. W wielu chińskich miastach, to też jest efekt dyrektyw Pekinu, zaczyna się zaostrzać kontrolę nad tym, jak wydatkowane są te pieniądze z przedpłat. Tak jak w Polsce przedpłaty lądują na powierniczych kontach w bankach. Znaczy deweloper ma te pieniądze, ale może je wydawać w teorii tylko na budowę tych projektów. W sytuacji nietransparentnego, skorumpowanego systemu finansowego bardzo często banki dawały te pieniądze deweloperom na różne rzeczy, stąd między innymi problemy. Więc Pekin dzisiaj wysyła różne lotne grupy, zaczyna dochodzenia wobec urzędników. Na poziomie ministerstw budownictwa i regulatorów finansowych sprawa jest procedowana. To jest temat, który ewidentnie jest dzisiaj na świeczniku w Chinach. I biorąc pod uwagę doświadczenia wcześniejsze i też skalę biurokracji chińskiej, jest duża szansa, że one zostaną opanowane. Znak zapytania wynika z szczególnego czasu politycznego w Chinach, bo zbliżamy się do listopadowego zjazdu Komunistycznej Partii Chin. To jest największe wydarzenie polityczne w Chinach co 5 lat. Co więcej, ten konkretny zjazd będzie historycznie pewnie najważniejszy z ostatnich dekad, bo w nim będzie się ważyć, czy Xî Jinping utrzyma swoją pozycję jako sekretarza, czy zdecyduje się na to, czy złamie pewne reguły w partii. Ale i więcej, każdy zjazd to jest okazja do tego, żeby ustalić nowy układ sił między frakcjami w Komunistycznej Partii Chin, między centrum a prowincjami, temu ile miasta i prowincje mogą robić same, ile mogą same wydawać pieniędzy i o sobie decydować. Więc to podlewa całą sprawę takim dosyć pikantnym sosem, chociaż trzeba powiedzieć, jak na teraz, sprawa wydaje się pod kontrolą i jeżeli Pekinowi uda się zatrzymać tę kulę śniegową teraz, a stara się bardzo, między innymi cenzurując ściśle internet w tym obszarze, no to sprawa nie przełoży się na ryzyko systemowe, czy jakieś ryzyko krachu, chociaż, tak jak już mówiliśmy, system finansowy w Chinach, szczególnie system mieszkalnictwa, jest niesamowicie rozregulowany, rozgrzany i będzie generował tego typu problemy w przyszłości.
Choć również w przypadku obecnych problemów można sobie wyobrazić bardziej niekorzystny rozwój sytuacji.
Czarny scenariusz, który mógłby wyrosnąć z całej tej sytuacji, no, ma dwa główne aspekty: polityczny i finansowy. Być może ten polityczny dla władz w Pekinie byłby najgorszy, ponieważ protesty w Chinach, w tym na podłożu właśnie upadków instytucji finansowych czy banków, one zdarzają się regularnie. W ogóle Chiny są pełne protestów, tylko na poziomie miast, maksymalnie prowincji. Ten konkretny bojkot jest o tyle ciekawy, że rozlał się poza lokalne uwarunkowania. No i tu można oczywiście tylko spekulować, ale taki czarny scenariusz polegałby na tym, że skoro ludzie znaleźli pewną wspólną platformę oporu, <laughs> dbając o swoje pieniądze w bardzo trudnych czasach, mógłby się on przerodzić w jakiś ruch polityczny. Myślę, że to jest powód, dla którego Pekin tak silnie próbuje walczyć z tym teraz. Natomiast drugi aspekt, taki czarny scenariusz, no, jest finansowy. To znaczy cały ten problem sektora mieszkalnictwa jest bardzo silnie związany z problemami sektora bankowego w Chinach. W Chinach generalnie banki dzielą się na te zarządzane centralnie przez Pekin, te ogromne behemoty, które są obecne globalnie. I tam sytuacja jest o tyle prostsza, że to są wielkie struktury nadzorowane bezpośrednio przez Pekin i tam problemy można rozwiązywać dosyć łatwo. Problem zaczyna się poważny w ogromnym sektorze, bardzo nietransparentnym, nieprzejrzystym, również dla Pekinu, banków lokalnych, wiejskich czy miejskich. Te ostatnie upadki banków w prowincji Henan to było właśnie to. Zarządzane przez władze miejskie czy przez lokalne układy partyjno-urzędnicze banki, które pożyczają deweloperom, którzy pożyczają lokalnym władzom na rozwój infrastruktury, których księgi są niesamowicie nieprzejrzyste, nietransparentne, gdzie problem zadłużenia jest największy i przede wszystkim, co najgorsze, Pekinowi trudno tym zarządzać, bo bardzo często urzędnicy w Pekinie, którzy nawet chcą te problemy rozwiązywać, nie mają pewnej wiedzy na temat tego, co tam się dzieje. No bo te lokalne elity nie udostępniają im tej wiedzy, to jest chroniczny problem w Chinach. Więc taki najbardziej czarny scenariusz to jest jakaś reakcja łańcuchowa pomiędzy bankami w poszczególnych prowincjach, powiązanych z deweloperami, którzy mają problemy, właśnie na poziomie tych lokalnych banków. Tam bardzo trudno jest reagować na tego typu kryzysy. Jeśli one są izolowane, to mogą tam wejść duże instytucje centralne, fundusze czy banki i zaoferować pakiety pomocowe. Ale raz jeszcze, najczarniejszy scenariusz to jest jakaś reakcja łańcuchowa w tych małych tysiącach małych instytucji finansowych w Chinach i tu znów Pekin, mając tego świadomość, stara się to maksymalnie monitorować.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zapraszamy do subskrybowania kanału. Kolejne filmy już wkrótce.